Każdy z nas przynajmniej raz w życiu słyszał na temat kreskówki dla dorosłych o nazwie Simpsonowie. Niewiele osób wie jednak o tym, że wielokrotnie wsławiła się ona tym, że przewiduje przyszłość. Widzowie zwrócili uwagę na to, że wynalazki takie jak iPad były tam obecne dekadę wcześniej niż zostały udostępnione klientom firmy Apple. Niektórzy zwracają też uwagę na to, że w jednym z epizodów przewidziano wojnę w Syrii. Okazuje się też, że Simpsonowie już piętnaście lat temu przedstawiali kampanię wyborczą Donalda Trumpa w wyścigu po prezydenturę. Sytuacja ta jest szczególnie ciekawa w kontekście dzisiejszych wyników wyborów prezydenckich w U S A. Podobieństwo sytuacji przedstawionej w serialu do tej, jaką obserwowaliśmy jeszcze rok temu, jest wręcz zdumiewające. Nawet typografia czcionek i estetyka banerów wyborczych Donalda Trumpa z dwa tysiące piętnastego roku odpowiada wyobrażeniu przedstawionemu w dwutysięcznym roku w jednym z odcinków popularnego serialu. Jednak to zaledwie początek. Lista dziwnych przypadków w tym serialu jest tak wielka, że pojawiły się już nawet teorie spiskowe, wedle których scenarzyści mają jakiś związek z tajnymi organizacjami, które rzekomo rządzą światem. To właśnie dlatego pojawiają się tam wskazówki, które mogą być właściwie zinterpretowane jedynie przez wtajemniczonych. Oczywiście mnogość epizodów, w których są jakieś elementy z realnym przewidzeniem przyszłości, można próbować wyjaśnić jako tak zwany szczęśliwy los scenarzystów. Ale jak można było przewidzieć nawet flagę Armii Wolnej Syrii? Trudno uwierzyć, że poziom intuicji scenarzystów jest aż taki, że potrafią sobie wyobrazić coś, co stanie się za kilkanaście lat i to z tak wielką precyzją. Naturalnie można sugerować, że skojarzenia z zamachami z jedenastego września, nowoczesnym smartfonem zaprezentowanym siedemnaście lat wcześniej, czy właśnie rzeczoną kampanią Donalda Trumpa to zwyczajny przypadek. Można tak zrobić, ale pytanie brzmi, jak daleko znajdziemy się wtedy od prawdy.